Dzień dobry. Pani też tu jest, zobaczcie. Taka właśnie poszła sobie. Dzisiaj czytamy Ewangelię o błogosławieństwach, wersję Łukaszową. Błogosławieni i... i co? Zapomniałem słowa. I biada wam. I znowu <clears throat> tak sobie myślę, szczególnie jak czytałem to w czasie Eucharystii, że możemy po prostu wziąć ten tekst i pokazać, że chrześcijaństwo to jest taki system wartości, który usprawiedliwia, kiedy źle się dzieje. No bo jak płaczecie, jesteście smutni, nic nie macie, cierpicie prześladowania, to bardzo dobrze. I kiedy czytałem dzisiaj rano ten tekst, to, to tak sobie pomyślałem, że może warto czasami przeczytać go od tego, od tej drugiej części, czyli od biada, i czytać ten tekst nie jako groźbę i pochwałę taki, no taki, takiego życia, które nie przynosi radości, ale zobaczyć, że Pan Jezus tak naprawdę głosi w tym tekście, oczywiście ubiera to w takie religijne ramy, ale tak naprawdę głosi w tym tekście bardzo uniwersalną zasadę. My dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku tym bardziej wiemy to mocniej, bo znamy bardziej człowieka, uczymy się psychologii, poznajemy różne mechanizmy, mamy wiele badań, które jakby pokazują nam, jakie są skutki naszych działań. I dobrze wiemy, że nie da się żyć w taki sposób, w sposób, nie da się żyć szczęśliwie w taki sposób, w którym wybieramy tylko i wyłącznie to, co jest dla nas przyjemne, to, co jest dla nas, no właśnie, fajne. Dobrze wiemy, że życie to nie tylko fajność, ale życie to też trudne momenty. I to na poziomie takim bardzo ogólnym społeczeństw, świata. To wiemy też na poziomie naszych relacji, to wiemy też na poziomie takiej relacji do samego siebie, czyli tego, co, co jest mi najbliższe, czyli tego, co przeżywamy każdego dnia, że życie, takie normalne, dojrzałe, zwykłe życie składa się z rzeczy, które są, czy ze spraw, które są dla nas przyjemne i nieprzyjemne. I myślę, że można w tym tekście to bardzo mocno wyczytać, że Pan Jezus jest takim tak naprawdę zdroworozsądkowym kimś, mistrzem, nauczycielem, który uczy czy przypomina ludziom, którzy go słuchają, o życiu realnym. Tu nie chodzi o jakieś cudawianki, tu nie chodzi o nie wiadomo jakie fajerwerki, ale właśnie chodzi o to, żebyśmy idąc za nim, żyli po prostu normalnie, żyli w sposób dojrzały, żyli w sposób racjonalny, czyli taki, w którym nie da się tylko i wyłącznie żyć przyjemnością.
I myślę, że to, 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 to bycie szczęśliwym, to bycie błogosławionym, to nic innego jak to, że jeżeli człowiek to przyjmuje, że przychodzi do mnie taki moment, w którym płaczę, w którym jest mi źle, w którym jestem prześladowany, w którym po ludzku mi się nie układa, to szczęśliwy nie w tym sensie, że jestem masochistą i kocham takie stany, tylko w tym sensie, że kiedy to przyjmuję, czyli jakby godzę się na to, że tak w moim życiu też bywa, to wtedy jestem błogosławiony, bo zaczynam rozumieć, że moje życie to nie tylko, yy, nie wiem, właśnie przyjemności, czyli wszystko to, co sprawia mi radość i przyjemność, ale też trudne momenty. I, i to biada, chociaż tam nie ma w wersji Łukaszowej tego na końcu, yy, że, że grozi nam, yy, nie wiem, smutek, w sensie takim, że będzie jakiś płacz i zgrzytanie zębów, to doskonale wiemy, że kiedy idziemy tylko i wyłącznie w przyjemność, to to się kończy źle. Oczywiście to może trwać dłużej lub krócej. Przyszła znowu. Dzień dobry. Cześć. Zobaczcie, jak ona jest fajna. Taka jest fajna. Pieściocha z rana. Że to się oczywiście źle skończy w pewnym momencie, że nie da się tak żyć po prostu. I każdy rozsądny człowiek to wie, że nie da się żyć tylko i wyłącznie przyjemnością. I to jest taka przyjemność, która idzie po trupach, bo nie widzi drugiego człowieka, bo nie widzi krzywdy drugiego człowieka, bo jest tylko i wyłącznie skierowana na to, żeby siebie nasycić i tak dalej. To nie jest przekreślenie jakiejkolwiek przyjemności w życiu. Znowu, chrześcijaństwo to nie jest klub masochistów. To nie jest klub, w którym czym gorzej, tym lepiej, tylko chrześcijaństwo to jest, i wtedy bierzemy całe te błogosławieństwa i, i biada w, w całości. Chrześcijaństwo to jest taki sposób na życie, w którym przyjmuję to, co pozytywne i to, co negatywne. W takim sensie przyjemne i nieprzyjemne. Biorę to całości i wtedy jest szansa na to, że nie będzie płaczu i zgrzytania, że nie będę kimś, kto będzie nieszczęśliwy w ostatecznym rozrachunku, tylko będę kimś, kto będzie szedł krok do przodu, będzie bardziej dojrzały, bardziej skupiony na realnym życiu. I myślę, że jakby wszyscy ludzie, bez względu na to, czy wierzymy w Jezusa, czy nie, mamy takie przeświadczenie i przekonanie właśnie dzięki też to, co mówiłem na początku, badaniom współczesnej psychologii, takiego uczenia się człowieka, że tak po prostu jest, że nie da się żyć tylko i wyłącznie rzeczami, które są dla nas przyjemne i fajne i dobre, ale trzeba przyjąć na klatę wszystko, co się w naszym życiu dzieje. Jeszcze raz mówię, to nie chodzi o to, że mam szukać cierpienia, ale chodzi o to, że też tego cierpienia za wszelką cenę nie unikam, w takim sensie, że je przyjmuję, że go nie neguję, że nie udaję, że go nie ma, że Nie kończy się cały świat, kiedy przychodzi coś trudnego. Więc myślę, że warto wziąć to jako taki zdroworozsądkowy sposób na życie i to jest wtedy bardzo uniwersalna zasada również dla ludzi niewierzących, ale też jeśli naśladujemy Jezusa, to naśladujemy Go mądrze, naśladujemy Go w ten sposób, że przy, przeżywamy swoje życie coraz bardziej realnie. Jezus tak naprawdę tego nas uczy. I zobaczcie, że takie dobre chrześcijaństwo, spokojnie przeżywane w codzienności, bez jakichś wielkich wydarzeń, ono jest właśnie bardzo racjonalne i ono nas prowadzi do tego, żebyśmy używali rozumu, żebyśmy przeżywali świadomie naszą emocjonalność, żeby nas to prowadziło do Jezusa. To jest to, co Ignacy nazywa uporządkowaniem uczuć, czyli podporządkowaniem całego swojego życia Jezusowi. Nie chodzi o jakieś y, nagłe zrywy, nie chodzi o jakieś y, cudowne momenty, ale chodzi o to, żeby całe swoje życie, czyli to jest to, co było w poprzednich dniach, rozplanować swoje życie w takim sensie, że wiem, że mam jakąś ilość czasu, nie wiem jaką, absolutnie nie wiem, ale też nie chcę na zasadzie takiej przeżywać swojego życia, że ono się musi skończyć tu i teraz. No może się skończyć, kto wie, może zaraz piorun mnie szczeli i już mnie nie będzie jutro, ale może jest kwestia tego, żebyśmy właśnie nie reagowali impulsowo, tylko rzeczywiście próbowali jakoś bardziej dojrzale, czyli rozumowo też podejść do sprawy i w ten sposób przyjmujemy zbawienie, bo korzystamy z tego, co nam Jezus wypracował i tym, tym darem się dzielimy z innymi, właśnie choćby w tym, że jesteśmy ludźmi, którzy dla innych są oparciem, są jakąś stabilnością. I tak Tobie dzisiaj czytam tę Ewangelię. Dobrego dnia Wam życzę. Do widzenia.